Witam, ja jestem Olcia, to jest gra Street sesh... O ile się nie mylę. W to będę tylko grała jeden raz, no bo... Raczej będę nagrywała to jeden raz w sumie. Au, sorry. Na schodach dla mnie to jest trudne. Patrzcie. No. Idzie o, tak robić. Chwila. Muszę zobaczyć na chwilę pauzę. Zrobię. Dobra, już jestem. Wszystko ogarnęłam. Oj, ale nie umiem. Ja, aha, dobra, sorry. Już jadę. Au, ale... Dobra, na schodach wybaczcie. Na schodach zawsze tak mam. Yy. Sorry. Małe... Sorry za to. Ale mi się... Dobra. No. Auta. Auta. Gdybyś was tu nie było, byłoby fajnie. Dobra. Dobrze. Wow. Przejdę to jedno, zrobię małą pauzę i przejdziemy jeszcze jedną grę tak na szybko. No bo w końcu trzeba... Yy, nie, nie no, bo to będzie krótkie zbyt. I jak krótkie, to nie, nie wiem, po co ja nagrywam, jeśli ma być krótkie, więc to przejdę w gdzieś dwie minuty. Chociaż druga minuta już jest. W sumie mi nie laguje. Przynajmniej nie tak jak zawsze. No. Sobie podjedziemy do końca tej mapy. Dobra, nie mapy. Czego? To tej gry, no.
No. No to przeszłam. No to mała pauza i widzimy się w następnej grze, którą chcę z wami przejść. No dobra, jesteśmy po małej pauzie i chwila. Muszę wybrać jakąś... No to biorę to, co zawsze. Jazda. A to jest Boarder X L. Oj, zacięło się? Czy co? Aha, dobra. Jedziemy. Ekstra, przynajmniej mi nie laguje. Chyba. Nie jestem pewna. Eee, zapomniałam tylko, czym się robi trójki. Oj, w drzewo wjadę. Sorry. Muszę się ogarnąć z tą grą. Au, sorry. Pierwsza wywałka. Ale to nam chyba nic nie zabrało. Jak na razie... Au, fuck. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, jedziemy, jedziemy. I jedziemy. Dobra. Teraz tutaj. Nie lubię drzew, bo zawsze się przez nie... O. Dobra, przewalamy. Przewalasz, przewalamy. Idzie się wywalić po prostu. No. I go.
Dwa razy i jedziemy szybciuteńko. Dobra. W połowie ja nic nie słyszę. Nie wiem, czy wy mnie będziecie słyszeć, ale tam ważne, że coś robię. Chyba. O, nie dogoniają mnie już. Dobra. Już mnie nie dogonią, nie mają żadnych szans. No i wygraliśmy, juhu, nie? Jeśli będziecie chcieli, żebym więcej razy grała, albo jeśli znacie jakąś grę na, na tym, no to dawajcie. Ja. Jakieś gry, oj. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i mi się wyłączyło. Ły, ło, ło. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i sorry, że się powtórzyłam.